Hej, cześć wam wszystkim, to jest zestaw na AMD za około 5200 zł. Jest on, można powiedzieć, odpowiednikiem zestawu na Intelu za tą samą kwotę. Tak więc przejdźmy do zestawu. Procesor, jaki wybrałem tego zestawu, jest to AMD Ryzen 3 3600. Jest to procesor sześciordzeniowy, 12-wątkowy. Taktowany jest on 3,6 GHz, a maksymalnie w trybie turbo 4,2 GHz. Jest on wykonany w 7 nanometrach, jego TDP wynosi 65 W, posiada 32 MB pamięci cache poziomu L3 i kosztuje 929 zł. Do tego zestawu wybrałem również chłodzenie. W zestawie z procesorem mamy boksowe chłodzenie, jednak ono przy tym procesorze nie sprawdza się najlepiej, to znaczy ono wystarcza, ale jest dość głośne i utrzymuje dość wysokie temperatury na procesorze, więc wybrałem tutaj dodatkowe chłodzenie. Jest to chłodzenie silentium PC Fortis 3 HE1425 V2. Ma on wysokość 158 mm. Bez problemu zmieści się do naszej obudowy. Z tego co pamiętam, nasza obudowa obsługuje maksymalnie chłodzenia o wysokości 19 cm, więc będzie tutaj zapas. Jest on kompatybilny z podstawką AM4. Jego maksymalny TDP wynosi 220 W. Posiada 5 ciepłowodów, każdy o średnicy 6 mm. W zestawie z nim jest wentylator 140 mm. Myślę, że to chłodzenie znacząco lepiej sprawdzi się w tym zestawie, aniżeli to dodane do procesora. Chłodzenie to kosztuje 155 zł. Płyta główna, jaką wybrałem tego zestawu, jest to MSI B450-A Pro Max. Jest to oczywiście płyta na socket AM4. Posiada 4 sloty pamięci typu DDR4. Jest to płyta w standardzie ATX. Na panelu tylnym mamy wyjścia z zintegrowanej karty graficznej, ale w tym procesorze jej nie ma, a poza tym mamy dedykowaną kartę graficzną. Mamy przycisk BIOSu, który pozwoli nam na aktualizację BIOSu, jeżeli będzie taka konieczność. Mamy jedno złącze PS2 do połączenia starszego typu klawiatury czy też myszki. Mamy jedno złącze Ethernet do podłączenia się z siecią, dwa złącza USB 2.0, dwa złącza USB 3.2 Gen 1 oraz dwa złącza USB 3.2 Gen 2. Mamy też wyjścia i wejścia z zintegrowanej karty dźwiękowej. Płyta ta kosztuje 399 zł. Pamięci, jakie wybrałem do tego zestawu, są to pamięci Patriot Viper Steel. Są to dwa moduły, każdy o pojemności 8 GB, łącznie 16 GB. Pamięci taktowane są 3600 MHz, ich opóźnienia wynoszą CL17. Posiadają one chłodzenie, nie jest ono jakiejś standardowej wysokości, jest ono nieco wyższe, ale sprawdzałem, to chłodzenie nie koliduje w żaden sposób z pamięciami. Pamięci te kosztują 389 zł. Karta graficzna, jaką wybrałem tego zestawu, jest to MSI GeForce RTX 2070 Super. Co prawda nie jest to najlepszy moment na kupno takiej karty, bo już tak naprawdę za 2-3 tygodnie będzie można kupić, o ile będą dostępne w sklepach, ale będą miały premierę karty RTX 3000, więc to nie jest najlepszy zakup. Wstrzymałbym się z zakupem całego komputera, ale jeżeli ktoś musi kupić teraz, to nie jest tak, że ta karta za miesiąc będzie do wyrzucenia i nie będzie się do niczego nadawała. Ona ciągle będzie miała niezłą wydajność. Posiada ono 8 GB pamięci typu GDDR6, pamięci te taktowane są 14 000 MHz.
Rdzeń karty jest taktowany 3605 MHz, a w trybie boost 1785 MHz. Zalecany zasilacz do tej karty to minimum 650 W, co uwzględniłem przy wybieraniu zasilacza. Karta wymaga dodatkowego zasilenia 8 plus 6 pin i kosztuje 1989 zł. Niektóre osoby mogą się zapytać, czy 2070 Super nie jest za mocną kartą dla Ryzena 5 3600, ale jak się okazuje nie jest. Tak naprawdę w grach w większości ten procesor nie przekracza 50, czasami dobija do 80% użycia, podczas gdy karta jest praktycznie cały czas 99-98% użycia. Więc jak widać, ta karta nie jest ograniczona przez procesor, w tym zestawie będzie miała pełną wydajność. Przejdźmy do dysku. Dysk, jaki wybrałem, jest to Kingston A2000. Jest to dysk o pojemności 1 TB. Wydaje mi się, że w tym budżecie to jest takie minimum. Jest to dysk na M2 PCI Express NVMe. Dysk posiada odczyt na poziomie 2200 MB na sekundę, zapis na poziomie 2000 MB na sekundę. Dysk ten kosztuje 499 zł. Zasilacz, jaki wybrałem tylko zestawu, jest to Corsair TX 650M. Jest to zasilacz półmodularny, ponieważ on większość wtyczek ma odłączanych, jednak zostaje jedna wtyczka 20-pinowa, która jest na stałe podłączona w naszym zasilaczu. Zasilacz ma moc 650 W, posiada certyfikat sprawności 80 plus Gold, posiada wentylator o średnicy 120 mm. Zasilacz ten kosztuje 399 zł i 37 groszy. Obudowa, jaką wybrałem tego zestawu, jest to Be Quiet Pure Base 500. Jest to obudowa z oknem. W zestawie z obudową dostajemy dwa wentylatory, jeden na tyle 140 mm, jeden na przodzie 140 mm. Ja do tego dołożyłbym jeden wentylator dodatkowo 140 mm, najlepiej na froncie, ale jeżeli macie taką możliwość, dołożyłbym jeden na górę, który by wyciągał ciepłe powietrze. Ja tutaj do koszyka dołożyłem jeden, jeżeli możecie, dołóżcie dwa, bo mamy możliwość dołożenia jednego wentylatora 140 mm na przodzie i dwóch wentylatorów 120 lub 140 mm na górze. Obudowa ta jest zgodna z płytą główną, która jest w standardzie ATX, więc tu nie będzie problemu. Jak wspominałem, z wysokością chłodzenia też nie będzie problemu. Tamto chłodzenie ma, jeżeli dobrze teraz pamiętam, około 16 cm. Tutaj ta obudowa obsługuje chłodzenia do 19, więc będzie dość spory zapas. Obudowa to kosztuje 339 zł. Wentylator, jaki wybrałem tej obudowy, jest to Be Quiet Pure Wings 2 PWM, czyli z czteropinowym złączem, dzięki czemu możemy sterować prędkością obrotową tego wentylatora. Jeden taki wentylator kosztuje 53 zł i 90 groszy. Są to takie same wentylatory, jakie są dołączane do naszej obudowy. Cały ten zestaw kosztuje łącznie 5152 zł i 27 groszy. Wyszedł on, jeżeli dobrze pamiętam, nieznacznie taniej od zestawu na Intelu. Tam karta graficzna była nieco droższa, kosztowała 2100 zł. Nie ma już tam tej karty, teraz na promocji jest ta karta za 1989 zł, więc wybrałem tą. To jest jedna z najtańszych kart RTX 2070 Super. Co do wydajności takiego zestawu dam Wam link w opisie, żebyście sobie mogli sprawdzić, jak wypada ten zestaw w grach. Jak wspominałem, w większości wypadków karta graficzna jest obciążona w praktycznie 100%, zazwyczaj od 95 w górę, a procesor w większości gier nie przekracza 70-80%, a na pewno w żadnej grze nie miał 100, więc nie ogranicza naszej karty graficznej. W tym filmie, w tym zestawie byłoby to na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, zostawiajcie je w komentarzach. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. W tym zestawie byłoby to na tyle. Cześć.